Dzisiaj będzie troszeczkę ciekawiej, może troszeczkę pikantniej na temat kwestii związanych z takimi niewygodnymi szczegółami z życia intymnego Adama Mickiewicza. Na pewno w podręcznikach tego nie znajdziecie. No i dlatego parę rzeczy chciałbym podpowiedzieć. Około 1820 roku Adam Mickiewicz, nasz wielki wieszcz, był dopiero takim początkującym poetą i szczerze mówiąc, on był dosyć zbiedniałym nauczycielem. Bardziej zachowywał się jak taki najprawdziwszy gwiazdor. No, zalecał się oczywiście w tym czasie do takiej dosyć zamożnej dziewczyny, zaręczonej z innym. Nawet też swego czasu sypiał sobie z mężatką. Zresztą, żeby było ciekawiej, to on sypiał z tą mężatką pod okiem jej nieświadomego męża. Szkolne podręczniki w ogóle ochoczo wspominają o wielkiej, nieszczęśliwej miłości Adama Mickiewicza, jaką była młodsza od niego o rok Maryla Wereszczakówna. Ta, którą tutaj też widzicie na tym obrazku. Kobieta w ogóle stanowiła dla niego jakąś taką inspirację wręcz, muzę, ale już szczegóły ich relacji tak naprawdę zupełnie nie pasują do takich szkolnych komunałów. Niby mówiono, że Wereszczakówna to była rozsądna dziewczyna z dobrego domu. Wereszczakówna, z którą Adam Mickiewicz zawarł taką bliższą znajomość jako 22-latek, nie była, jak między innymi podkreślał kiedyś Sławomir Koper na kartach książki Szokujące tajemnice autorów lektur szkolnych, jakąś klasyczną pięknością. Podobno miała więcej wdzięku niż urody. No i mimo to poeta stracił dla niej głowę. Nie miał jednak w ogóle szans stać się, nie miał w ogóle szans stać się coś więcej niż takie zalotne spojrzenie i taka romantyczna rozmowa. On de facto był zbiedniałym nauczycielem, ona córką zamożnej rodziny ziemiańskiej. Wereszczakowie posiadali ponad 1000 hektarów ziemi wokół dworku w Tuchanowiczach, byli dobrymi gospodarzami, no i córkę zamierzali wydać za mąż za sąsiada Wawrzyńca Puttkamera. Narzeczony Maryli był w ogóle hrabią, człowiekiem zaradnym, majętnym, no ale też znanym z odwagi, bo on tak naprawdę odznaczył się w wojnach napoleońskich, no i też niewątpliwie był człowiekiem przystojnym. Tak więc Mickiewicz nie miał praktycznie żadnych szans, żeby z nim konkurować. No i kiedy ten filtr wyszedł, filtr, co ja opowiadam, flirt, kiedy ten flirt wyszedł na jaw, to Puttkamer odbył poważną rozmowę z poetą, prosząc go o wyjaśnienie swoich zamiarów. No i w publikacji Sławomira Kopra, o której już wspominałem, znajdziemy coś takiego. Adam zapewnił, że nie stanie mu na przeszkodzie i za zgodą rywala zdecydował się na ostateczną rozmowę z Marylą. Spotkanie odbyło się w altanie lipowej.
Przy dworze o północy. Mickiewicz idealizował potem zachowanie Maryli, w rzeczywistości panna Wereszczakówna zachowywała się bowiem jak rozsądna dziewczyna z dobrego domu, a nie jak jakiś taki romantyczny podlotek. No i mając do wyboru Puttkamera i Mickiewicza, zdecydowanie postawiła na tego pierwszego z wielbicieli. Na tym jednak ta cała historia się nie kończy, bo Mickiewicz po dwutygodniowych wakacjach spędzonych w Tuhanowiczach powrócił do Kowna, wdał tam się w romans z żoną swojego przyjaciela, doktorową Karoliną Kowalską. Kobietę w ogóle nie bez powodu nazywano Piękną Wenus, podobno jej uroda była wprost niesamowita. No i warto jest zwrócić uwagę na pewne daty. Adam trafił do łóżka pani doktorowej kilka dni po ślubie Maryli z Puttkamerem. No, szokujące tajemnice są odkrywane, nie ukrywam, no ale warto się nad tym zastanowić, nie zrobił tego w jakimś takim odwecie. No i choć obie strony próbowały zachować dyskrecję, rychło doszło do skandalu, no i w Wielkanoc 1821 roku Mickiewicz siedział w salonie Kowalskich i grał w karty z Karoliną oraz niejakim Nartowskim, który też zalecał się do tej właśnie pięknej Wenus. Drugi z graczy, rozczarowany, że odrzucono jego awanse, stale robił aluzję do romansu pani domu z poetą. No i wreszcie Mickiewicz nie wytrzymał, wstał i uderzył go pięścią w twarz. No nie był to taki dosyć rozsądny krok, bo rywal spadł z krzesła, próbował podnieść się z podłogi, no ale Mickiewicz niezadowolony z efektów pierwszego uderzenia chwycił lichtarz, no i rozbił nim głowę szambelana. Hałas ściągnął oczywiście do pokoju gospodarza, doktora Józefa Kowalskiego, no i ówny mężczyzna dotąd nawet nie podejrzewał żony o niewierność, no i w jednej chwili wszystko się wydało. Nartowski, trzymając się za głowę, wykrzykiwał o romansie Karoliny z Adamem. <clears throat> Oniemiały Kowalski zaczął wypytywać Mickiewicza, ten wymówił się zdenerwowaniem, a całą sytuację uratowała oczywiście Karolina. No i jak przystało na osobę dobrze wychowaną, teatralnie zemdlała. Przyjaciel Mickiewicza, Jan Czeczot, otwarcie kiedyś mówił, że Adam nasz z niedostatku ubóstwianej Maryli upodobał sobie w Kowalskiej. Zakochali się jak koty, a że koty drą się między sobą w marcu, nie dziwi, że kiedy jeden kot zaczął się lizać do tej Adamowej kotki, rozjuszeni byli obaj. Doktor Kowalski nazajutrz wyzwał poetę tak naprawdę na pojedynek, no i w ostatniej chwili Karolina przekonała jednak męża, że Nartowski kłamał, a Adam nigdy nie nastawał na jej cześć. No relacja teraz oczywiście jest bardzo trudna do okrycia, dobiegła w ogóle tak naprawdę końca. Natomiast Mickiewicz ponownie zaczął się kręcić w okolicach Tuhanowic i zalecać się już do samężnej hrabiny Maryli Puttkamerowej. O tym jakże niehonorowym zachowaniu wieszcza oczywiście w szkołach się nie uczy, nie opowiadają też o nich inni w ogóle wybitni, bogobojni biografowie naszego wieszcza narodowego.
Ale warto wiedzieć. Ciekaw jestem waszych opinii w komentarzach, co na ten temat myślicie i jak wy odczytujecie Mickiewicza jako postać. Na pewno mieliście jego lektury szkolne, więc na pewno macie własne zdanie wyrobione na temat Mickiewicza.